Siema. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Nie będzie mnie tak dużo przed aparatem. Mamy drugi odcinek serii Szałas. I co? No i zaraz się zabieramy do budowy. Nie będzie żadnego konkretnego pomysłu. Robię to na odwal po prostu. Bo to nie będzie pełnoprawny dom, tylko szałas, tak jak nazwa wskazuje. W pierwszej kolejności ten kijek, co mamy tutaj, zamierzam wbić od tego końca tutaj na tą górę, żeby patyki dachowe mogły stąd swobodnie sobie tutaj się zaczepić jakoś. No bo tak jak powiedziałem, będzie to zrobione na odwal. Jest trochę profesjonalizmu w tym, ale no większość jest na odwal po prostu robione, no bo to jest tylko szałas. Ja nie będę tu mieszkać. Nie muszę się w tym starać. Wiadomo, jakbym się starał, byłoby lepsze, ale już i tak mamy coś takiego. Drzewo też jest niezbyt, że tak to powiem, pomocne tutaj. Więc nie ma zbytnio jak zrobić tego profesjonalnie. Jakbym chciał profesjonalnie, to bym wylał fundamenty, prawda? Także zrobimy sobie na odwal. Szałas, no to na odwal będzie zrobiony. Mieszkać w nim nie będę. Chociaż może kiedyś zrobię odcinek, w którym prześpię się tu. Jak będzie ciepło oczywiście. No bo teraz to zbytnio nie. Po pierwsze, że jeszcze nie jest zbytnio skończone, a po drugie, no zimno jest w nocy, bo temperatura to pewnie z 5 stopni. Wiadomo, dla niektórych zimno, dla niektórych ciepło. Dla mnie akurat było zimno. Dobra, nie gadam już więcej. Zabieram się do roboty. Nie wiem, czy zbytnio widzicie coś, ale to będzie mniej więcej szło tak. Po prostu. Żeby te patyki, co będą tutaj szły jako dach, miały jakieś oparcie po prostu. Także no co. Na razie sobie to jakoś tutaj odciążę, żeby nic nie spadło. Położę sobie te rzeczy. Piłkę zdejmę na razie, wezmę sobie gwoździe. Odłożę mój stryczek do zatrzymywania nagrywania. I co? I trzeba wbić to po prostu. Nie gadać, tylko wbić. Sobie tu jeszcze odsunę i wbijamy.
Nadmiar tego drzewa, co mi został, w sensie patyka, odetnę sobie piłeczką. O, odcięte i wyrzucamy, bo to się nie przyda. Jest tutaj już fajny wspornik. Zaraz pokażę, jak to wygląda z bliska. Zatrzymam nagrywanie. Dobra, a więc wygląda to tak. Tu jest, kurczę, tu jest wbity gwóźdź. Tutaj też jest wbity gwóźdź. Trzyma się dosyć stabilnie. I to będzie szło sobie o stąd, po prostu dotąd. Tamtą ścianę jeszcze pewnie wykończę, tylko nie chce mi się dzisiaj tego robić. Będzie na następnym pewnie filmie. I co? Ta gałąź tutaj co jest, ona tutaj musi taka być. Przeszkadzać raczej nie będzie w budowie. Znaczy, pewnie będzie trochę, ale to nic. Co by tu więcej powiedzieć? Ona jest bardzo potrzebna, ponieważ będzie w lato maskować nam ten szałas i będzie dawać cień, jak będzie świecić słońce. O, będzie słoneczko na niebie. Tutaj nie będzie, ale tam na przykład by było. I tam by było. Przepraszam, że tak mówię niewyraźnie troszeczkę. Ale mam kominiarkę na sobie. No i nie pokazuję twarzy tak bardzo. Znaczy ci, którzy mnie znają, no to mnie znają, ale no. Nie lubię jakoś zbytnio. Najwyżej sobie jeszcze troszeczkę tą gałąź podwyższymy gdzieś na taką wysokość. Mam trochę już zużyte rękawice. No ale to nic, nie można marnować rzeczy. Jeszcze się nadają, no to używam. Tutaj tej ściany raczej nie będę już podwyżał, bo nie ma co. Także co ja mam tu więcej robić? Zacznę chyba już powoli ten dach tutaj stawiać, że tak to ujmę.
To zostało przybite. Teraz będę przybijał więcej tego. Chociaż jeszcze by mi się przydało trochę taką grubszą gałąź czy cokolwiek ogarnąć, żeby móc do tego przybijać. No bo tamte są troszeczkę małe, żeby je przybijać tak. Coś muszę wykminić. Coś zaraz wymyślę, zaraz znajdę jakąś pewnie.
Dobra, został zmieniony kadr. Przybite są dwa kije tam. Zostały mi tylko dwa kije. Dzisiaj raczej nie będę ich wycinać. Więc pewnie jeszcze możliwe, że będzie dokończanie tej ściany. Jeszcze trochę. A jeżeli nie będzie mi się po prostu chciało, no to w następnym odcinku będziemy kończyć sufit. Postaram się zrobić jak najwięcej.
Nie nagram tego, jak to robię, lecz po prostu już efekt końcowy w sumie taki mogę pokazać dzisiejszego dnia, nie całej budowli, prawda? No to nie zrobię całej budowli dzisiaj. No. Ale możliwe, że też trochę tej ściany będzie dobudowane jeszcze dzisiaj. O, a tutaj jest mój statyw. Taka ciekawostka. Tą główkę właśnie wsadzam tutaj na statyw. I teraz jesteście na statywie. Dobra. Zabieram się za robotę. Nie gadam więcej. I co? Robota, robota. Jest już trochę ciemno. Przyszedłem z powrotem tutaj, bo zapomniałem, że miałem nagrać to. Ale tak, zrobione jest na razie tylko tyle. Tutaj są takie fajne kłody, które znalazłem. One były wycięte już. Ja ich nie wyciąłem. Ale jest ich jeszcze kilka. Jestem troszeczkę zmachany, bo co? Bo niosłem to, a to dosyć ciężkie jest, bo dosyć grube jest. No, prawie na dłoń moją grubość. I one pewnie będą o tutaj o taki murek robić. Jeszcze je złączę pewnie jakoś. Zobaczymy. Ale ogólnie to by było na tyle w tym odcinku. Wiem, bardzo mało treści. Nic zbytnio ciekawego, tylko trochę tego sufitu już zacząłem budować. Ale w następnym odcinku będzie lepiej. Po prostu dzisiaj musiałem chwilę sobie odpocząć i nie miałem zbytnio czym robić. Następny odcinek to może będzie wycinanie drzewek albo ogarnianie, znaczy drzewek, tych kij, albo ogarnianie ich. Także no, dzięki za oglądanie. Przepraszam, że była taka dłuższa przerwa, ale miałem gorszy troszeczkę okres. Ale teraz myślę, że się postaram wrócić do nagrywania. Także dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Siemanko.